Umpa, lumpa, umpa di du. Dawid i Maciek witają was tu.
Umpa, lumpa, dumpa di da. Oto odcinek o filmie Wonka.
Zapraszamy państwa.
To może ja dzisiaj wyjątkowo zacznę.
Dawaj, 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 śmiało.
Eee, witamy was po, po dłuższej przerwie w podcaście. Mm, na f- Tak, to prawda.
Bywały dłuższe przerwy.
E, ale okazja dla mnie przynajmniej jest znamienita. Tutaj, jeśli możemy jeszcze poprosić e, naszego szefa montaży- slash montażystę o e, świąteczny klimat. Jakieś lampki może się pojawiły czy coś? E, bo film wydaje mi się bardzo świąteczny. E, film Wonka, idealnie pasujący przynajmniej na e, taki klimat świąteczny. E, w miejscu, w którym się znajdują, jest zima. E, jest to historia taka krzepiąca serce e, o, o sierotach, które próbują jakby znaleźć, e, które two- zaczynają tworzyć rodzinę e, wspólnie. Poniekąd e, są też piosenki, a w filmach świątecznych jakby piosenki są dosyć e, istotne e, i to wszystko jest w filmie Wonka.
No, dokładnie. No cóż, no muszę, znaczy muszę, całkowicie się z tobą zgadzam. Może tylko jeszcze tutaj jakiś krótki opis, znaczy krótki, bardzo króciutki opis. Jeśli znacie takie filmy jak Charlie i Fabryka Czekolady e, lub w, w, tam chyba w reżyserii Tima Burtona, albo jeszcze wcześniejszy film, tylko zapomniałem jak się nazywa, ale w każdym razie tam chyba pierwszy raz pokazano postać e, Wonki, no to tutaj mamy taki swe, znaczy swego rodzaju, no mamy prequel, gdzie Willy Wonka przyjeżdża z butami, wjeżdża do miasta i chce robić własną czekoladę i próbuje um, zepsuć tutaj nie duopol, tylko triopol, możemy tak powiedzieć, wielkich gachów, wielkich szefów e, manufaktury czekolady i on sam tutaj chce wprowadzać swoje porządki i robić dobrą czekoladę.
Tak, czekoladowy kartel rozbić.
O. Tak, tak. No i co?
Mhm.
No i tak, no tutaj całkowicie się z tobą zgadzam. To jest taki, ja bym jeszcze dodał, że taki po prostu mm, miałem cały, cały dzień dzisiaj w głowie takie wholesome, ale to po prostu taki uroczy, na takiej zasadzie, że no jest taki właśnie baśniowy trochę klimat, trochę tutaj trzeba zawiesić pewną niewiarę na pewne rzeczy, które się tutaj widzi.
Mhm.
Są, są niektóre rzeczy pretekstowe, ale to jest całkowicie wpisane mm, w konwencję, jaką ten film sobą reprezentuje.
I jak właśnie będziecie otwarci na to, że, no, no, że tutaj jest dosłownie i w przenośni bardzo słodko, no to możecie się całkiem dobrze bawić.
Mm, tak, ja już na samym początku pokuszę się też o bardzo mocne słowa, żeby jeszcze zachęcić do, do Państwa do wybrania się do kina e, i może tutaj do obejrzenia reszty podcastu, wysłuchania. E, uważam, że jakby ten film stworzono trzydzieści lat temu, e, to mógłby wyreżyserować go Steven Spielberg i byłby to absolutny klasyk.
Mm.
Świąteczny klasyk. A może nawet w ogóle. Jakby, no jest, byłem totalnie urzeczony tym filmem. Widziałem tylko zwiastun, ten taki główny powiedzmy, nie wiem nawet czy było więcej tych, tych zwiastunów. I byłem absolutnie zaskoczony, jak bardzo mi się ten film po prostu podobał, jak piosenki mnie nie irytowały, bo cały czas mam w głowie na przykład West Side Story, w którym piosenki mnie denerwowały, w Igrzyskach Śmierci, w Baladzie Ptaków i Węży te piosenki były spoko, ale no...
Ale tam są piosenki, w sensie to jest takie wstawki musicalowe w tym filmie? W tych Igrzyskach Śmierci?
W Igrzyskach Śmierci?
No?
E, nie, to bardziej po prostu Rachel Zegler gra, gra tam e, dziewczynę, która jest e, muzykiem e, i lubi sobie po prostu pośpiewać czasami.
A, okej.
No jak to Rachel Zegler. E, I więc tam te piosenki dokładnie.
Okay. W West Side Story też nomen omen.
E, natomiast tutaj te, te piosenki bardzo pasują, są takie e, no bardzo pomysłowe, jak w na przykład, nie wiem, mógłbym porównać do Encanto, tak? Jakoś oddające i takie z żartem e, fajnym, z rozpisaniem na kilka głosów, na e, z wykorzystaniem jakby tła całego, że tam pies szczeka na przykład też w tempie utworu. E, to naprawdę ogląda się, ogląda się bardzo przyjemnie.
No tutaj całkowicie się z tobą zgodzę, a, zgodzę, aczkolwiek ja bym dodał troszkę jednak łyżki dziegciu do, do tych tabliczek czekolady, ale to później, to zdecydowanie później, bo jednak mój odbiór tego filmu jest całkiem pozytywny. Um, przede wszystkim właśnie oprócz tej, uro, tej taką urokliwość podkreśla, yy, wydaje mi się, obsada. Generalnie, nie wiem, yy, wydaje mi się, tutaj ty też możesz mnie poprawić, jeśli się mylę, że ja tak często jakoś o całej obsadzie w filmach nie mówię, ale tutaj muszę przyznać, że jest na bogato, a też to jest taki kasus jak, yy, nie wiem, pewnie jacyś przeciwnicy tego filmu mogą mi tutaj zjechać, ale jak w Mamma Mia troszkę. Też zresztą podobny gatunek, że tam po prostu ludzie nawet nie, nie bacząc na to, na fabułę tego filmu, że tam po prostu ta obsada się całkiem dobrze bawi na tej greckiej wyspie. I wydaje mi się, albo odczuwam to, odczuwałem oglądając ten film właśnie Wonka, że tutaj jest podobnie, że Timothée Chalamet po tam powiedzmy graniu bardzo ciężkich, wymagających ról. Co prawda, no tutaj no, pierwszy raz pewnie musiał pośpiewać, albo w jakichś takich wielkich, poważnych megaprodukcjach. Tutaj pokazał się z takiej zupełnie innej strony. E, Więc e, ja byłem całkowicie pod wrażeniem, jak on właśnie po, po prostu takiego pozytywnego, w bardzo pozytywnym znaczeniu freaka się wcielił, tak, takiego trochę łatwowiernego, tak, e, całkowicie oddaje tutaj pomysł, jaki przedstawiono na tą postać jeszcze właśnie w tych e, wcześniejszych filmach. No i też Olivia Colman z jakimiś e, przyżółkłymi zębami, e, Keegan Michael Key, który jest pogrubiany cały czas e, w kolejnych tam kadrach, Sally Hawkins, Rowan Atkinson, Hugh Grant oczywiście. Mm. Tam po prostu widać, że jest fan przy tych, e, przy kręceniu tego filmu.
Tak, dokładnie. No, Timothée Chalamet może się wydawać tak nieco ekstrawagancki e, gdzieś tam w jakichś wywiadach i tak dalej. I tutaj ten Willy Wonka też, mimo tego, że on jest sierotą, też jest taki, e, no jest ulicznym magikiem, więc gdzieś tam ekstrawagancki też na swój sposób jest, więc ta jego energia, e, no po prostu bardzo trafiony casting. Wydaje mi się, że to była postać bardzo dobrze pod niego skrojona.
A swoją drogą... Mhm. A swoją drogą właśnie a propos tych zwiastunów, to właśnie można było ten dysonans, czy ten to odwrócenie nomen omen ról całkowicie. E, widziałem, jak e, w jakichś filmach Warner, e, Warner Brothers puszczano e, zwiastuny i Wonki i Duny, tak? I to i cały czas tego Timothée Chalamet widziało się e, przed jakimś seansem i w całkowicie różnych, e, w całkowicie różnych rolach, taki właśnie o sto osiemdziesiąt stopni odwróconych.
Tak.
E, to taka, taka ciekawostka. Mm. Co do piosenek, mm, powiem tak. E, my tutaj zaśpiewaliśmy dla Państwa Umpa Lumpa nie bez powodu, ponieważ tutaj e, ta piosenka dwukrotnie pojawia się w filmie. No i też tam, e, Boże, jak się nazywa ta ikoniczna piosenka jeszcze tam właśnie z tego filmu Willy Wonka i Fabryka Czekolady, no e, Come with me in a world of full of imagination. Tak wiem, że pamięta, e, pamiętam, że tak właśnie.
A z tego klasycznego filmu?
Tak, tak. I tutaj e, mi się coś takiego nie podoba wbrew pozorom. W sensie e, posłużę się przy, e, przykładem e, Znachora. E, tej wersji <laughs> tak bardzo, bardzo blisko, to są bardzo bliskie światy, Znachor i, i Willy Wonka, ale e, już, już do brzegu, no bo wszyscy mówili, że o Jezu, jak to w tym Znachorze, znaczy jak to robić nowego Znachora, Nie, klasyków się nie rusza, tej adaptacji z lat osiemdziesiątych i tak dalej, ale jednocześnie tam wiadomo, wszyscy spodziewali się, że tam będą jakieś takie kultowe sceny odtworzone jak w filmie Hoffmana, typu emblematyczny Wysoki Sądzie, to jest profesor Rafał Wilczur. No i jak ja oglądałem tego nowego Znachora i tak właśnie była też taka scena sądowa, to myślę, ciekawe, czy oni zrobią to samo, czy ciekawe, czy pójdą po najmniejszej linii oporu i nie poszli. I ja wtedy mówię, no chapeau bas, właśnie tak się powinno um, robić nie remake'i, tylko powiedzmy adaptacje w inny sposób. I ja rozumiem, że Wonka tutaj nie jest odrębnym bytem, w sensie ten film Wonka w stosunku do tego, co było w Willy Wonka i Fabryka Czekolady i Charlie i Fabryka Czekolady, ale no, no nie wiem, no moim zdaniem ja bardzo, bardzo cenię sobie jakąś taką oryginalność. Nie wiem jak z pozostałymi piosenkami, od razu powiem. Mm, ale no, znaczy nie wiem, czy pozostałe piosenki też były żywcem wzięte z tych dwóch filmów, o których wspominałem. No ale no trochę takie, e, mm, takie troszkę takie wmuszanie nostalgii, nie wiem, czy e, powinno, powinno się dziać. Ja, znaczy nie mnie, nie mnie to oceniać, ja mówię po prostu to, co myślę i to, co odczuwam, że no e, fajnie by było, jakby odważono się, o, może tak to ujmę, żeby z tego nie skorzystać.
Mhm. O, to bardzo ciekawe, co mówisz, bo ja nie wiedziałem o tym, że to była rzeczywiście piosenka wyjęta z, z filmu tam z lat siedemdziesiątych.
Mhm.
E, no i na przykład mi nie tyle, że mnie jakoś bardzo urzekła, ale ona też idealnie pasowała do takiego mm, marzycielskiego e, klimatu, który jakby cały czas jest w Wonce.
Mhm.
No co on tam robi? E, tworzy czekoladę tak naprawdę z niczego, e, doi e, żyrafę. <laughs> I robi naprawdę dużo, dużo innych rzeczy w świecie, w którym jakby ludzie żyją normalnie.
Tak.
To nie jest tam, że, że, że wszyscy ludzie tam skaczą i robią jakieś dziwne rzeczy. Tylko Willy Wonka e, potrafi sprawić, że czekoladki latają w powietrzu i później ludzie, którzy je zjadają, to w ogóle gdzieś odlatują. Mm, I ma składniki właśnie zebrane z całego świata, które mają taki, a nie, a nie inny skutek. E, I właśnie te rzeczy, o których mówię, to sprawiają, że ten film jest, e, brzydko mówiąc, festiwalem odpałów po prostu.
No tak.
Że jeżeli ktoś nie ma, nie ma, ma bardzo nisko zawieszoną, e, nie nisko zawieszoną, e, bardzo łatwo komuś przekroczyć dla kogoś granicę absurdu, to na Wonce się będzie źle bawił po prostu. Jeżeli nie jest w stanie gdzieś tam jakoś odpuścić, bo w Wonce dzieją się rzeczy totalnie głupie, natomiast one też bardzo często są bardzo zabawne. Ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś oglądałem, wy chyba w podcaście rozmawialiśmy o, o, o podobnym filmie, ale ja się śmiałem na głos po prostu.
Mhm.
Nie, że jakoś bardzo, ale naprawdę strasznie mnie bawił po prostu, bawiły mnie gagi w filmie Wonka.
Znaczy, no ja całkowicie się z tobą zgadzam tutaj, no, e, no właśnie, jak ktoś e, nie toleruje cukru, tak, w filmie, no to <laughs> tutaj no zdecydowanie e, nie ma czego szukać w, w, w Wonce właśnie. Mm. Tutaj też się z tobą zgodzę, że dużo jest tych odpałów, ale trochę wtedy C G I nie dojeżdża, moim zdaniem. W sensie te, ta, ta żyrafa, tak, to te latające czekoladki, te, te miasto troszkę w tle kuleje. No, ja widzę tutaj, e, powołuję się na to, co jest zapisane w bazie Filmwebu, że ten film kosztował sto dwadzieścia pięć milionów dolarów, co... Hmm, jakby to ująć? No może w obecnym świecie mm, z jednej strony nie jest całkiem dużo, ale mm, rozumiem e, dylemat e, braci Warner Brothers, e, że to jest na tyle jakiś, powiedzmy, hmm, nie tyle eksperyment, może eksperymentalny to jest za dużo powiedziane, ale no e, rozumiem jakieś obawy e, w związku z tym, co właśnie tutaj mówimy państwu o tym, jaki to jest film, e, że mogli nie chcieć dać więcej.
Nie jest jakoś bardzo dużo.
Po prostu trzeba było zszyć z tego, z tego co jest. Albo właśnie ten grubiejący e, e, Keegan Michael Key, też nie wiem, czy to było, nie wiem, czy to było C G I. Troszkę to mogli go podrasować, e, tę jego otyłość. E, no ale tu mi to trochę, trochę mi to zgrzytało jednak, że e, wolę jednak taki prawdziwy cukier, a nie taki sztuczne słodziki. O, bam! Tak.
O kurde, dobrze.
<laughs> Tak.
No, ale rzeczywiście trochę to przypomina y, animację Paddingtona, którego wcześniej robił ten sam reżyser.
Tak, tak. Znaczy...
Mm, on też nie był najpiękniejszy na świecie, był oczywiście słodki, tak jak tutaj słodki jest cały film, <laughs> ale tutaj krążymy wokół tego samego żartu cały czas. Um, albo na przykład mi też przy, mm, widziałem ten film raz w życiu i to było kupę czasu temu, jeszcze w kinie widziałem Hugo i fantastyczny wynalazek, czy tam Hugo i jego wynalazek Martina Scorsese i tam też wydaje mi się, że ten Paryż też był taki komputerowy.
Mhm. Tak, tak.
Przynajmniej te takie jakieś rzeczy, które mi zapadły zapadły mi w pamięć, to to wszystko tam jest takie właśnie no głównie w ciemności na przykład, nie?
Ja nie widziałem tego filmu, więc ciężko mi tutaj...
Kiedy w Wonce tam wybierają się nad, nad morze, o powiedzmy tak, albo właśnie lecą z zoo do, do hali, hali słodkości, <laughs> czy jakkolwiek, <laughs> jakkolwiek się to nazywało.
Mhm. Mhm.
No to wygląda to rzeczywiście komputerowo, ale no mi aż tak nie przeszkadzało.
Rozumiem. I moim zdaniem też pewne, hmm, pewne żarty były nietrafione, e, a może nie, nie inaczej, e, nie, że nietrafione, tylko nie wpisujące się w moje gusta. Ja generalnie, e, tak jak wspominałem na początku, ja całkowicie rozumiem tą konwencję i nie mam zastrzeżeń z większości żartów, humoru, który wynika z tejże konwencji, ale mm, Powtarzane chyba dwa razy naliczyłem, żarty z pierdzenia, to tak... <laughs>
Mm.
To nie jest mój typ humoru po prostu, o tak powiem. Jak ja widzę coś takiego, to od razu tak e, e, mam e, uśmiech Lindy, to znaczy, że no e, nie jestem zadowolony z tego, co widzę, ale, ale to, to tylko mm, to, to jest moje zdanie e, i to jest to, jak, jaki typ poczucia humoru mi odpowiada, a czy też bardziej nie odpowiada.
Okej. Okay. To jeszcze scenograficznie chciałbym dodać, bo zapamiętałem jeden moment, w którym Willy Wonka otwiera swoją walizkę i tam ma tą całą swoją fabryczkę czekolady i to chyba było praktyczne, w sensie praktyczny efekt specjalny.
Mhm. Tak, tak.
Rzeczywiście to była walizka, że on ją otworzył i tam w środku było pełno tych takich bibelotów, więc to i też parę innych momentów, które nie są C G I-owe albo właśnie nie wyglądają jak C G I-owe, sprawiają, że ten film po prostu też ładnie wygląda.
Pewnie tak.
Sam sklep Willy'ego Wonki, no, który jest na pewno C G I-owy, to, to i, i później też, to no po prostu cieszy oko, o, tak powiem.
Na początku, tak. Tak, później jak robi taką właśnie swoją upgrade robi. A, e, rozszerza biznes, tak, kupuje nowe lokum, nie spoilerując, to tam, no tam bardzo aż takiego dużo C G I się dzieje, które, które moim zdaniem potwierdza to, co mówiłem, ale tak właśnie e, odchodzimy już od dziegciu, przynajmniej u mnie. E, ja bardzo doceniam pewne właśnie pomysłowe zabiegi. E, przypomniało mi się o tym właśnie, jak wspominałeś o tej skrzynce. Tam mamy e, bardzo, e, bardzo ładnie wystylizowaną retrospekcję, która zaczyna się jak takie, mm, jakby to powiedzieć, e,
Najstarsze filmy w historii, kiedy było poklatkowe.
tak, jak starsze, tak, tak, takie poklatkowe właśnie, to super. Też takie wstawki animowane, że coś jest rysowane w jakimś e, stylu pokroju jakiś, nie wiem, po prostu jakiś ktoś e, rysuje prosty e, obraz, obrazek domku, czy też e, jak tam jest obmyślany w pewnym momencie heist, no to on jest na bazie tego, co się udało, e, znaczy jest ten plan rozrysowany na bazie e, tego, jakby to ująć, żeby nie zaspoilerować. Te, e, on jest na bazie tego, jak, w jakim stylu jest wykonany e, księga, księga rachunkowa. O, i tam te obrazki wyglądają tak, jak właśnie prosto wyjęte z tej księgi rachunkowej. I to jest super całkowicie.
Mhm. E, dobra.
No dobrze, to pytanie, czy jeszcze, jeszcze masz jakieś tutaj przemyślenia, czy temat możemy uznać za zamknięty?
Ja chciałbym skomentować jedną rzecz yy, i na pewno tego nie słyszę, ale panie Hugh Grant, proszę wyciągnąć kija z dupy. I jeżeli już się pan godzi na granie w jakimś filmie, to chyba raczej pan wie, jak wygląda jakby cały odbiór filmu, co się później będzie z panem działo, bo już pierwszy w Dungeons and Dragons pokazał, że, że, że nisko upadł, tutaj mógł zagrać po prostu coś bardzo zabawnego, no już komentuje w, w mediach, że jest w ogóle załamany tym filmem i, i tutaj swoją rolą.
Ale Mhm.
Coś było widać po nim na, na Oscarach, bo ja oglądałem tegoroczne Oscary i on tam był taki mega niemiły dla wszystkich naprawdę, jakby, co prawda też zadawali mu często głupie pytania, takie jakby to powiedzieć, z, z pudelka e, amerykańskiego, ale no widać było po nim, że jest po prostu obrażony, nie?
Mhm.
Sir Hugh Grant przyjechał.
Ale, ale e, ja teraz dopiero poznaję, bo jak tutaj przeglądałem sobie jakieś newsy przed rozpoczęciem odcinka, to ja byłem w pełni, tak robiłem wielkie oczy, że tutaj jest jakaś drama z Hugh Grantem, bo ja właśnie e, bardzo sobie cenię też jego rolę. Nie cenię sobie tutaj, no jak mantra powtarzam tego właśnie, jak wygląda ta jego postać, ale, ale tutaj rozumiem, że no nie dało się inaczej, no, no, no nie ma jak, no przepraszam bardzo, więc no kupuję to mimo pewnego jakiegoś tam zgrzytu, ale no moim zdaniem to jest jedna w ogóle z lepszych postaci, tak, i on nie pojawia się dosyć często. Ci, którzy właśnie mm, oczekują właśnie jakiegoś występu Umpa Lumpy, czy jaką tam, chyba tak się nazywa e, e, ta jego postać? Właśnie, jak oni się nazywają?
Mhm.
Tak, Umpa Lumpa. Mm. Jego jest na ekranie niezbyt dużo, ale jak jest, to dowozi, o tak. To jest idealnie dawkowana postać, moim zdaniem. Więc tym bardziej byłem, jestem zdziwiony e, tutaj jakąś tą dramką w związku z tym.
Tak.
Mm. No ale e, tu już e, proszę do podcastów Pudelka. To nie będziemy chyba tutaj e, oceniać tego. Chyba, chyba, że, chyba, że ty chcesz.
E, nie, możemy ocenić już cały film.
No to e, ja jestem ciekaw twojej oceny bardzo, więc jeżeli możesz zacząć pierwszy.
Mhm. E, no, Wonka wylał tak dużo miodu, dużo czekoladki płynnej na moje serduszko. Naprawdę po zakończeniu filmu chciałem iść sobie do pijalni czekolady Wedle i kupić sobie kubek po prostu e, gorzkiej, gorzkiej czekolady. E, tak jak też mówiłem na samym początku, no jakby to wyszło sporo lat temu, to byłby już teraz ten film klasykiem, bo jest naprawdę ładny, mm, poruszający bardzo często. No ja byłem zachwycony po prostu. Byłem zachwycony seansem, przerósł moje najśmielsze oczekiwania i ja daję Wonce dziewięć na dziesięć.
To grubo. To ja...
Bardzo grubo. No to jest jego w topce chyba tego roku tak naprawdę w moim rankingu.
Ale, ale nie no, to... Ach, wiedziałem, żeby ciebie najpierw spytać. Bo, bo ja...
<laughs>
Bo ja daję szóstkę.
Okej.
Ja daję szóstkę, bo... Znaczy... E, ja tak jak na początku mówiłem, no dla mnie to jest, e, też byłem zadowolony e, z tego filmu i Miałem też pozytywne. To nie jest taka szóstka na zasadzie szóstka, która jest rozczarowaniem, tak, szóstka, która mówi nie idźcie państwo na ten film, że jak, jak w tym memie jeszcze z mojego pokolenia, że stanowczo odradzam państwu oglądanie tego filmu. Wprost <laughs> przeciwnie, bardzo, bardzo zachęcam, tylko no po prostu są te rzeczy, o których wspominałem dzisiaj, które e, w jakiś sposób powodują, znaczy w jakiś, powodują właśnie to, że no, e, no nie daje temu filmowi więcej, ale nie daje też temu filmowi mniej. O. Klasyczne, piękne lanie wody, ale, <laughs> ale mam nadzieję, że, e, że wiadomo, o co chodzi, o tak powiem. No dobrze.
No i co? Super.
Tak, e, w takim razie ja się nie mogę doczekać topki twojej, e, całej. Hmm, chyba już e, przychodzi ten czas w roku. E, wiadomo, że pewne jest to, że e, pewne są podatki, tak, śmierć i tak dalej, ale to, że nagramy topkę, to wydaje mi się, to też jest oczywista oczywistość, ale to już e, pewnie tak, tak,
Ale to myślę, że jeszcze w styczniu, bo w ostatnich dniach grudnia wychodzą mocne, mocne tytuły, tak jak w sensie nieko-, niekoniecznie mogą być super ocenowo, natomiast jest to Ferrari um, i
tak jest, tak jest. No, biedne istoty na pewno też, no.
tak, tak, tak.
Du- dużo, dużo się dzieje, tak.
I Aquaman i Zaginione Królestwo. <laughs>
Tak jest, dużo się dzieje. Także nie przedłużając, bardzo dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. E, mam nadzieję, że wstępniaczek was trochę wprowadzi w ogóle w klimat całego filmu. E, ci, którzy obejrzeli <laughs> e, to, i zostali, to znaczy, że wstępniaczek ich nie przeraził, tylko wprost przeciwnie, poczuli i zrozumieli, że to jest w klimacie filmu. A ci, których to zachęciło, to też w takim razie my zachęcamy tym samym na koniec, żeby ten film zobaczyć. O, kropka.
To co, Maćku, dziękuję tobie dzisiaj za, za rozmowę, państwu jeszcze raz za wysłuchanie i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się ciepło. Ajde.